Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, który jest jedynym odkupicielem człowieka, drodzy współpracownicy prawdy, redaktorzy, pracownicy, czytelnicy i sympatycy naszego katolickiego tygodnika Niedziela. W tych dniach pełnych radości z tajemnicy Narodzenia Pańskiego chciałbym przesłać bardzo serdeczne życzenia, a jednocześnie dar mojej modlitwy i błogosławieństwa na progu nowego roku kalendarzowego i liturgicznego, a jednocześnie roku świętego 2025. Jan Paweł II nauczył nas, żeby trwać w wierności, trzeba powracać do początków. I trzeba najpierw rzeczywiście otworzyć pierwszą kartę Pisma Świętego, żeby przekonać się, kim jest człowiek. Człowiek, który został powołany do istnienia przez Boga na jego obraz i podobieństwo. Człowiek, który miał się stać ikoną Boga pośród stworzeń. Jak powiedział poeta, nagle człowiek opuścił Boga jako swoją ojczyznę, a Bóg pokornie pochylił swoją głowę i zawsze tęsknił za człowiekiem, który był jego ojczyzną. I tutaj spotykamy się zarówno z tajemnicą grzechu pierworodnego, ale i obietnicą Zbawiciela poprzez niewiastę. I gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg swojego Syna, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego z Maryi, aby nas wykupił spod prawa zarówno grzechu, jak i śmierci. I to jest właśnie pierwsza podstawowa radość z tajemnicy narodzenia, że ona nie jest tylko ukierunkowana na samym tajemnicy bliskości Pana Boga z nami, Boga z nami, ale to jest Bóg z nami dla naszego zbawienia. Dlatego ta miłość objawiona w tajemnicy betlejemskiej swój szczególny szczyt osiąga w tajemnicy Golgoty. Ale my się radujemy również przejściem kolejnym i zbliżeniem Chrystusa do nas poprzez tajemnicę Eucharystii. I to jest rodzący się nieustannie dla nas i z nami Jezus Chrystus, nasz Pan i Odkupiciel. Dlatego liczymy w tym roku w sposób szczególny nasze dni jako pielgrzymi nadziei, którą pokładamy w Chrystusie. I to nie pokładamy tej nadziei tylko w wymiarze ziemskim, ale przede wszystkim w nadziei życia wiecznego, które On nam przynosi. Dlatego niech Maryja, która jest szczególną orędowniczką na drodze ku Chrystusowi, i święty Józef, który jest świadkiem tej pierwszej miłości objawionej w Synu, niech nam towarzyszą na drogach naszego pielgrzymowania. I pozwólcie, że jeszcze Swoje życzenia zawrę w słowach świętego Augustyna, które zapisał Ojciec Święty Franciszek. Wierz, ufaj i kochaj. Niech to będzie dla nas znakiem na każdy dzień i zadaniem nowego roku, roku świętego 2025. Z serdecznym błogosławieństwem w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.